Siemanko, z tej strony JMZ. Myślę, że w takiej formie słyszymy się na tym kanale pierwszy raz. A odcinek w sumie powstał spontanicznie, bo materiał, który widzicie w tle, powstał tak naprawdę na shortsa, ale myślę, że nikt 8-minutowego odcinka na shortsach nie będzie oglądał, a nie chciałem też, żeby się zmarnował, ponieważ nagrałem też specjalnie perspektywę z kamerki, którą możecie zobaczyć po prawej stronie. Chciałbym w ogóle was wszystkich przywitać, bo pewnie duża część jest tutaj nowa, ponieważ w ostatnich dniach tych subskrypcji pojawiło się całkiem sporo i oczywiście chciałbym wam podziękować bardzo za 1100 subskrypcji, ponieważ kanał bardzo szybko się ostatnio rozrasta, czego się w ogóle nie spodziewałem. Większość osób oczywiście z shortsów, bo te shortsy gdzieś tam zacząłem sobie wrzucać w większej ilości, niektóre tam fajnie złapały zasięgi, a dzisiaj tak bardziej o wszystkim i o niczym. Jest to mój pierwszy odcinek w takim formacie, więc z początku od razu wszystkich przepraszam, jeżeli bym gdzieś tutaj powtarzał czy zanudzał, ale oczywiście jeżeli taki format wam przypada do gustu, to z chęcią przeczytam wszystkie komentarze i mogę coś poopowiadać w przyszłych odcinkach, jeżeli takich będziecie chcieli, także zapraszam serdecznie do komentowania. Także co tak naprawdę będzie się pojawiać na tym kanale? No myślę, że właśnie częściej jakiegoś rodzaju shortsy tutaj wlatują. Nie wykluczam też oczywiście kolejnych tego typu odcinków, troszeczkę dłuższym, gdzieś z moim głosem w tle, jeżeli to wam przypadnie do gustu. Najczęściej pewnie będziemy mieli okazję się widzieć na live'ach i wszystkich z live'ów w ogóle pozdrawiam, bo też nie spodziewałem się, że na pierwszym czy drugim, trzecim live'ie będzie mimo wszystko te paręnaście, parędziesiąt osób, więc jak na takie początki to są przyjemne liczby, fajnie się na to patrzy, fajnie, że w ogóle ktoś jest, odwiedza, bo totalnie się tego nie spodziewałem i pewnie tam najczęściej będziemy się gdzieś mogli usłyszeć, także najprędzej w jakieś weekendowe popołudnia, czy też przed południem zapraszam do śledzenia kanału. Na pewno będziemy mogli się usłyszeć na żywo, będziecie mogli pytać, ja z chęcią poodpowiadam, pogadam. A tak poza YouTube'em część pewnie może nie wiedzieć, ale tworzę modyfikacje od 2 lat, tak naprawdę prawie zaraz od 3 do farminga. I jeżeli ktoś tutaj przyszedł z fanpage'a czy też z TikToka, to pewnie wie, ale wszystkie nowe osoby, które gdzieś tutaj trafiły, to od razu odpowiadam. Modhub to miejsce, na którym możecie je znaleźć i może wykorzystam trochę czasu tego materiału na tym, aby wspomnieć o tych nadchodzących właśnie nowościach, czy co tam jest w planach, aby dla was wydać. Na stan dzisiejszy, kiedy nagrywam ten odcinek, mam wysłanych dokładnie 6 modyfikacji i 2 są w testach na konsolę, więc bardzo możliwe, że wyjdą w niedługim czasie, chyba że coś się zmieni. I między innymi jest to właśnie paczka agromaszów AP.
o których mogliście się dowiedzieć chociażby oglądając shortsy czy też TikToki, albo jeżeli śledzicie mojego fanpage'a, to tam też dawałem info, więc na pewno mogliście się o nich dowiedzieć. Na streamach też je pokazywałem, także dla ciekawskich właśnie przechodzą testy na konsolę, więc bardzo możliwe, że za niedługo pojawią się do pobrania na ModHubie. Oprócz tego, tak jak wspominałem, 5 modyfikacji, z czego szósta jest w kolejce i tak naprawdę mowa tutaj o Rostelmaszu Torumie. Jego sprawa w ogóle jest całkiem ciekawa, ponieważ został wysłany końcem listopada, także nie wiadomo, czy się doczeka i ile jeszcze będzie czekał, ponieważ prawdopodobnie identyczny model też z 19 jest testowany przez Giantsów, mimo że nie pojawia się na listach, także z tym modzikiem sobie czekam, ale udostępniłem też link na fanpage'u, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany na przykład tym kombajnem, to też może sobie fanpage odwiedzić i stamtąd sobie go pobrać. Co do pozostałości modów, wspominałem na live'ie kilka razy na fanpage'u, więc możecie sobie sprawdzić, co to są za modyfikacje. A jeżeli chodzi o jakieś kolejne prace, to zapraszam do śledzenia fanpage'a, link w opisie. Można sprawdzać, ja tam często daję takie informacje, co dalej lub czego poszukuję, co mam zamiar robić, jakie są postępy, także najczęściej tam można odnaleźć takie informacje, więc jeszcze raz zapraszam, link w opisie, tak jak do wszystkich innych social mediów, tam właśnie można to obczaić. Jeżeli jesteście ciekawi, na jakiej mapie tutaj leci ten odcinek, który oglądacie, bo ja dogrywam się oczywiście po nagraniu, to od razu odpowiadając na pytania, jest on nagrany na połowie, a ciągnik, którym sobie tutaj śmigam, to John Deere 5R i jest on gdzieś wydany na stronkach, także wystarczy sobie poszukać. Co jeszcze? Na filmiku gdzieś tam na kamerce myślę, że przewija się pewne urządzenie. Jest to buttonbox. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany czymś takim, to zapraszam na stronę buttonboxy.pl i z moim kodzikiem można sobie wyrwać rabat 10% i przy tych droższych modelach można sobie zaoszczędzić nawet 4 dyszki, więc jeżeli ktoś szuka tego sprzętu, to serdecznie polecam. Myślę, że jeżeli spodobał Wam się w ogóle taki format odcinków, może będzie tego więcej, to może ustalimy jakąś inną perspektywę kamerki, gdzie będę miał szansę ten produkt Wam bardziej tutaj zaprezentować i w niedługim czasie dostanę też taki model przystosowany bardziej do farminga, więc to tym bardziej będę chciał go Wam pokazać. A tymczasem tak sobie pogadaliśmy i tutaj Możecie zauważyć, że pole się tak naprawdę kończy, więc jeżeli macie do mnie na przykład jakieś pytania, to możecie śmiało zadawać w komentarzach. Będę wiedział, co mówić, żeby na tych odcinkach tak nie zamulać, a tego po prostu nie chciałem zmarnować, dlatego też pojawia się on w takiej formie. Także jeżeli w ogóle podoba Wam się taki odcinek, taka perspektywa, to serdecznie zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania tego materiału. A tymczasem, gdzie tutaj ostatnie kubki trawy są zbierane przez prasę, chciałbym wszystkim podziękować, jeśli dotrwaliście do końca tego odcinka. Możecie dać znać o tym w komentarzu, będzie mi na pewno miło. No i co, myślę, że to słowo dzisiaj padło dużo razy, ale jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia na streamach czy kolejnych tego typu odcinkach. Trzymajcie się, siemanko i cześć.